Z racji zbliżającego się sezonu letniego stwierdziłem, że muszę przygotować do niego koła. Na początek trzeba je umyć, wysuszyć i wytrzeć, co aktualnie robię. Następnie odtłuszczam felgę, żeby była gotowa na ceramikę i podczas pracy naszła mnie myśl. Mniej kombinowane felgi też są fajne. Kurwa, ile tu jest zagięć i zakamarków. Myślę, że czasowo na tę jedną felgę schodzi tyle, co na dwie, trzy jakieś prostsze. Wracając, nakładam kilka kropli ceramiki na aplikator, na początek trochę więcej, żeby go nasączyć, a później nanoszę na felgę i daję temu chwilę poleżeć. Tego nauczył mnie gość z TikToka od detailingu. Po chwili czystą mikrofibrą docieram felgę w miejscach, gdzie nałożyłem ceramikę. Teraz widzisz i słyszysz różnicę między felgą przed a po ceramice. Dzięki temu brud mniej będzie przyczepiał się do felgi i łatwiej jest je umyć, co w przypadku turbo zagiętej felgi jest ważne. A teraz, co stało się z aplikatorem po dwudziestu czterech godzinach? Jak mawia klasyk.
Stoi, nie opada.
Na koniec postanowiłem pomalować elementy opony na biało, ale flamastry z Ali nie nadają się do napisów. Proste kreski spoko. I tak przygotowane felgi, jak będzie cieplej, zakładam na samochód. Dzięki za oglądanie. Bye!